W to nie wierzę. Jebany raperze. Nie zawsze wszystko się układa w jedną całość. Żeby rozsypać domino, musisz od podstawy zacząć. Uzbrojenie jest podstawą, podstawa nie dać się gadom, podkładać się za coś, by drugi nie nazwał szmatą. Nie tak to taktownie powiem. Nie odjebać spowiedź za kogoś, kto nawet w gronie nie wspomni, że siedzi człowiek. Dziś powiem, że to pierdolę, ma swoje i słowie poukładane nie tak, że na wszystko mam wyjebane. A co się stanie, to pod znakiem zapytania pozostaje ogrom pytań, na których zęby pozjadał nie jeden, co myślał sobie, że w głowie encyklopedia, a prawda, że retorycznie tania odpowiedź zbędna. Kolejka pierwsza, kolejna, następna kolej, koleżka kolejna, długa jak kolej na torach, w podziemiach metra, metryka, matematyka, nie taktyka, to nie fizyka, nie wierzysz, zapytaj geometryka. Zegarek na ręku cyka od rana do nocy lipa. W pogoni za lepszym jutrem w tej mono się gubię, czasami czuję jak głupiec, bo tłumię w sobie uczucie. Już takim typem no jestem, że przemknę niczym powietrze.